Moja teściowa przyniosła broszury, plan wycieczki i oczekiwała, że wszystko zrobimy po jej myśli. Patrzyłam na męża, który milczał. Znów. Nazywam się Zuzanna Kowalska i tego dnia nie tylko odmówiłam wspólnej podróży. Odmówiłam życia, w którym wszystko muszę przełykać w milczeniu. A moja odpowiedź zaskoczyła wszystkich przy stole. Cześć, drogi widzu. Dziękujemy, że jesteś tutaj. Daj lajka, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, co sądzisz o tej historii i z jakiego miasta nas oglądasz. A teraz kontynuujmy historię. Nie pamiętam zapachu tych kwiatów, ani smaku ciasta. Wiem tylko, że deszcz wtedy nie przestawał padać, jakby niebo też miało wątpliwości co do tej decyzji. Pobraliśmy się w czerwcu, w Nowym Sączu, w mieście, które od zawsze wydawało się za ciasne dla ludzi z marzeniami większymi niż jego granice. Sala parafialna, skromnie udekorowana polnymi kwiatami, muzyka z keyboardu, który obsługiwał kuzyn mojego męża. Wszystko było nasze, ręcznie zszyte z miłości i dobrej woli. Ale w oczach jego rodziny to było za mało. Słyszałam ten szept, choć nie był do mnie. Mogliby się bardziej postarać. Nowiccy też tu będą. Te słowa matki mojego męża utkwiły mi w głowie jak cierń. Nie zareagowałam. Jak zawsze. Uśmiechnęłam się, podziękowałam za radę, przełknęłam komentarz o zbyt prostym welonie, o domowej sukni, którą szyłam tygodniami z mamą. Milczenie stawało się moim drugim językiem. I wtedy wierzyłam, że kiedyś to się opłaci, że zobaczą mnie taką, jaka jestem naprawdę. Nie zobaczyli. Po ślubie wszystko działo się zbyt szybko. Wprowadziłam się do ich domu na czas remontu naszego mieszkania, który dziwnym trafem stale się przeciągał. Każdy mój gest był oceniany. Czy odpowiednio gotuję? Czy nie jestem zbyt głośna? Czy nie siedzę za długo przy książkach, zamiast zająć się domem jak żona? Pochodziłam z innego świata. Studiowałam kulturoznawstwo. Marzyłam o podróżach do Azji. Miałam głowę pełną opowieści o miejscach, które dla nich brzmiały jak zagrożenie. Aż w końcu przyszedł temat podróży poślubnej. To miał być mój moment. Nasz. Zarezerwowaliśmy bilety do Wietnamu i Kambodży. Marzenie, które nosiłam w sobie od liceum, nabierało kształtów. Nie luksus, nie wygoda, tylko prawda. Tętniące życie, zapachy ulicznych straganów, świątynie zatopione w ciszy. Kiedy podczas niedzielnego obiadu oznajmiliśmy to rodzinie, widelec w ręce teściowej zawisł w powietrzu. Gdzie jedziecie? Zapytała z marsową miną, jakbyśmy właśnie wyznali coś nieprzyzwoitego. Zaczęłam mówić o ścieżkach w Angkor Wat, o herbacianych polach w Saigonie, ale zanim skończyłam, przerwała mi. Tam przecież niebezpiecznie, gorąco, choroby. Spojrzała na syna. Po co się tak narażać? Lepiej jedźcie z nami do Zakopanego. Już znalazłam domek. Będzie rodzinnie. Może babcia też się zabierze.
Myślałam, że żartuje. Tydzień później przyniosła wydrukowane broszury, rozpisany plan dnia i linki do rezerwacji. Miała wszystko gotowe, za wyjątkiem naszej zgody. Patrzyłam na męża. Milczał. Unikał wzroku. Znałam to spojrzenie. To, w którym waży się lojalność wobec matki i odwagi wobec mnie. Czułam, że znowu mam przełknąć, że znowu wszystko zostanie po staremu. Ale coś we mnie się złamało. Podniosłam się powoli, nawet nie próbując już udawać uśmiechu. Pani Grażyno, powiedziałam, trzymając serwetkę w dłoni tak mocno, że zostawiła ślady na skórze. To nasza podróż poślubna. Nasza, nie wasza, nie babci, nie rodzinna. My. I nie podlega to negocjacjom. Zamilkli wszyscy. Serce waliło mi w piersi. Czekałam na kąśliwy komentarz, na teatralne westchnienie, na coś, co miałoby mnie znowu uciszyć. Ale wtedy stało się coś, czego nie przewidziałam. Jan, dziadek mojego męża, mężczyzna, który od zawsze był cieniem przy stole, odchrząknął. Odwróciliśmy się wszyscy, jakby przypomnieli sobie, że tam siedzi. Kiedy ożeniłem się z twoją babcią, pojechaliśmy pociągiem do Gdańska. Spaliśmy w baraku rybaków. Nikogo nie zabraliśmy, ani mamy. I było idealnie. Teściowa zbladła. Teść patrzył w talerz. Mój mąż wciąż milczał, ale w jego oczach pojawiło się coś nowego. Może lęk, może podziw, może jedno i drugie. Jan wstał z trudem, wyciągnął z kieszeni złożony na czworo kawałek papieru i podał mi go drżącą dłonią. Było to zdjęcie. On i jego żona. Młodzi, uśmiechnięci, stojący nad morzem, z wiatrem we włosach. Dobrej podróży, dzieciaki. Mruknął i usiadł z powrotem. Wtedy coś się zmieniło. W powietrzu, w spojrzeniach, w napięciu, które pękło jak cienka nitka. Nie odpowiedziałam, ale w głowie już pakowałam walizki. Tamtego wieczoru po obiedzie mój mąż nie powiedział ani słowa. Nie o Wietnamie, nie o dziadku, nie o mnie. Siedzieliśmy w jego pokoju na piętrze domu rodziców, przy oknie wychodzącym na ulicę, gdzie deszcz znów zaczął bębnić w parapet. Patrzyłam w ciemność, on w ekran telefonu. Słyszałam tykanie zegara, szuranie kroków babci po korytarzu, cykanie grzejnika. Wszystko było głośniejsze niż on. W końcu zapytałam, nie masz nic do powiedzenia? Oderwał wzrok od ekranu i spojrzał na mnie z czymś, co mogło być skruchą, ale równie dobrze mogło być zmęczeniem. Nie chcę, żebyś się kłóciła z moją mamą, powiedział cicho. Zamknęłam oczy i zrozumiałam, że nie chodziło o podróż. Chodziło o wszystko, co milczeliśmy przez miesiące. Gdy się poznaliśmy, miałam dziewiętnaście lat i w oczach nieugaszone pragnienie. On był spokojniejszy, stabilny, starszy o cztery lata. Wydawał się pewny siebie w sposób, który mnie wtedy przyciągał. W jego ramionach świat wydawał się mniej chaotyczny. Z czasem zaczęłam dostrzegać, że jego spokój to raczej umiejętność dopasowania się do oczekiwań, a moje, że nie potrafię. Kiedy powiedziałam mu o moich planach, o doktoracie z kultur wschodnich, o pracy w Instytucie Badań Terenowych, o chęci wyjazdu choćby na pół roku, Uśmiechał się, kiwał głową. Ale potem, w rozmowach z jego rodzicami mówił tylko: na razie nic niepewnego. Zobaczymy, co życie pokaże. Byłam dziewczyną z planami. Oni byli rodziną z oczekiwaniami. Pewnego dnia, może tydzień po ślubie, teściowa weszła do naszego tymczasowego pokoju bez pukania. Zastała mnie na podłodze, siedzącą po turecku, z książkami rozłożonymi wokół. Pracowałam nad esejem o symbolice w buddyzmie południowoazjatyckim. Miała minę, jakbym została przyłapana na czymś niewłaściwym. Nie lepiej by było upiec coś dla sąsiadki? Ona niedawno wyszła ze szpitala. Ładnie by to wyglądało, rzuciła. Ładnie, jak wszystko, co miało pasować do ich świata. Uśmiechnęłam się. Wstałam i upiekłam to ciasto, bo wtedy jeszcze wierzyłam, że ładność to droga do akceptacji. Teraz już wiedziałam. Tamta ładność była pułapką. Po rozmowie z Janem zaczęłam przyglądać się wszystkim drobnym momentom, które przeszłam do porządku dziennego. Kiedy zaproponowali, żebym nie nosiła kolczyków, bo nie pasują do ich stylu. Kiedy odradzili wystąpienie na konferencji, bo to tylko stres. Kiedy zniknęła z lodówki potrawa, którą zrobiłam po raz pierwszy w życiu. A potem dowiedziałam się, że nie było na nią miejsca. Zbierali mnie jak puzzle, wyjmując te części, które nie pasowały. A ja się zgadzałam. Dla świętego spokoju. Dla przyszłości. Dla miłości. Ale miłość, która wymaga milczenia, przestaje być czymś, co buduje. Tydzień później zapakowałam pierwszą walizkę. Włożyłam do niej książkę o Wietnamie, notatnik, sandały, lekki szal, który dostałam od mamy i jedno zdjęcie. To, które dał mi Jan. Mój mąż usiadł na łóżku i patrzył, jak wkładam rzeczy. Nic nie mówił. W końcu spytałam, jedziesz ze mną? Odpowiedź nie przyszła od razu. Nie wiem, czy to rozsądne. Wymamrotał. Zamknęłam walizkę. Spojrzałam mu prosto w oczy. Nie pytam o rozsądek. Pytam o ciebie. Wtedy zrozumiałam, że czasami cisza to też odpowiedź. Tamtego wieczoru zadzwoniłam do linii lotniczych. Zmieniłam rezerwację. Jeden bilet. Ta sama data. Tylko miejsce obok już miało być puste. W nocy nie mogłam spać. Zeszłam do kuchni. W lodówce stał sernik z brzoskwiniami, który upiekła babcia. Na stole leżała gazeta z rozłożonym krzyżówką. Wszystko było na miejscu, a ja miałam wrażenie, że nie pasuje już do żadnego kąta tego domu. Usiadłam przy oknie. Spojrzałam na ulicę, na której kałuże odbijały światła latarni i wtedy zupełnie niespodziewanie Jan usiadł obok mnie. Pamiętasz ten pociąg do Gdańska? Spytał, jakby kontynuował rozmowę sprzed tygodnia. Pamiętam. Moja matka wtedy płakała. Przysięgała, że mnie wydziedziczy. Zaśmiał się cicho, ale nie zrobiła tego. Tylko przez rok nie odbierała listów. Milczeliśmy chwilę. Czasami, żeby być z kimś, trzeba najpierw być sobą.
Dodał i podsunął mi filiżankę z herbatą, którą przygotował, nie pytając. Tej nocy zasnęłam pierwszy raz bez ciężaru w klatce piersiowej. Dzień przed wyjazdem padał śnieg, chociaż był dopiero październik. Miasto wyglądało jak niedokończona fotografia. Szare, przytłumione, zawieszone gdzieś między decyzją a żalem. W kuchni pachniało grzanym mlekiem, a ja siedziałam na podłodze przy walizce, sprawdzając raz jeszcze dokumenty, potwierdzenia rezerwacji, listę miejsc, które chciałam odwiedzić. Mój bilet był tylko w jedną stronę, dosłownie i metaforycznie. Nikt nie zapytał, o której wyjeżdżam. Nikt nie przyszedł się pożegnać. Mój mąż wyszedł rano do pracy i zostawił mi na stole herbatę i krótką notatkę. Uważaj na siebie. Odezwij się, jak wylądujesz. Nie podpisał się. Nie płakałam. Nawet nie byłam smutna. Byłam pusta w sposób, który przypominał ulgę. Na lotnisku kupiłam cynamonową bułkę i usiadłam przy bramce z widokiem na pas startowy. Obok mnie siedziała kobieta z dzieckiem, które ssało kciuk i gapiło się na mnie jak na coś dziwnego. Może rzeczywiście wyglądałam inaczej, z tym starym szalem mamy, bez obrączki, bez nikogo obok. Zamknęłam oczy i przypomniałam sobie zapach deszczu z dnia ślubu. Kiedyś myślałam, że ten dzień był początkiem czegoś. Teraz rozumiałam, że był tylko dekoracją dla opowieści, którą próbowano mi napisać bez mojego udziału. Samolot był opóźniony. Może to ironia losu, że nawet teraz wszystko musiało czekać. Wietnam przywitał mnie hałasem. Ruch uliczny przypominał chaos orkiestry bez dyrygenta, ale w tym zgiełku było życie. Przechodziłam między skuterami, pachniało sosem rybnym, grillowanymi warzywami, kurzem i czymś jeszcze, swobodą. Zamieszkałam w małym pensjonacie prowadzonym przez starszą kobietę o imieniu Mai. Miała uśmiech, który nie potrzebował tłumacza, i pokój z widokiem na rzekę. Każdego ranka zostawiała mi miseczkę pho i kubek mocnej czarnej kawy. Pierwszej nocy nie mogłam zasnąć. Długo patrzyłam na zdjęcie Jana, które postawiłam na stoliku. Oni też zaczynali od prowizorki. Może nie zawsze trzeba mieć plan. Może wystarczy nie bać się już siebie. Zwiedzałam świątynię z miękkimi stopami, słuchałam języków, których nie rozumiałam i notowałam w zeszycie rzeczy, które chciałam kiedyś opisać. Czułam się, jakbym powoli odzyskiwała kolory, które ktoś we mnie wygasił. Przestawałam być czyjąś żoną, a znowu stawałam się sobą. Na jednym z bazarów spotkałam starca sprzedającego figurki z jadeitu. Mówił łamaną angielszczyzną, ale jedno zdanie zrozumiałam od razu. Zabierz tylko to, czego nie boisz się stracić. Spojrzałam na półkę. Wzięłam najmniejszą figurkę. Smoka z jedną złamaną łapką. Czwartego dnia podróży odebrałam wiadomość. Od niego. Nie wiem, czy zrobiłem dobrze, ale myślę o tobie. Codziennie. Nie odpisałam. Jeszcze nie. Zostawiłam telefon na łóżku i poszłam nad rzekę, gdzie dzieci kąpały się w wodzie, jakby nie było nic ważniejszego na świecie. Obserwowałam je i czułam coś dziwnego. Nie żal, nie tęsknotę, ale lęk, że jeśli wrócę, znowu zniknę.
A ja nie chciałam już znikać. W Kambodży spędziłam noc w Angkor Wat, w namiocie przy świątyni. W nocy słychać było dźwięki dżungli, owady, szmery drzew. Byłam sama, a jednak mniej samotna niż przez całe małżeństwo. O poranku przy pierwszym świetle zrobiłam zdjęcie. Ja, naga stopa na kamieniu, przed ołtarzem w ruinach. Bez makijażu, bez obrączki. Tylko ja. Tam, w tej ciszy zrozumiałam. Nie muszę nikogo przekonywać, że zasługuję. Wystarczy, że sobie nie pozwolę już zapominać. Wróciłam do Polski po miesiącu. Opalona, wychudzona, z torbą pełną herbat, kadzideł i notatek. I z decyzją. Nie zamierzałam wracać do tamtego domu. Zadzwoniłam do znajomej z uniwersytetu. Zapytałam o ofertę stażu badawczego. Mieli miejsce. W Japonii. Kiedy powiedziałam mu o tym przez telefon, milczał przez chwilę. Potem tylko spytał, czy to znaczy, że nas już nie ma? Spojrzałam na figurkę smoka. Myślę, że nigdy nie byliśmy. Rozłączyłam się. Zima przyszła szybciej niż się spodziewałam. Ulice Nowego Sącza pokryły się cienką warstwą lodu, jakby miasto próbowało zamrozić czas. Wróciłam incognito. Bez fanfar, bez witania na lotnisku. Taksówkarz, który wiózł mnie z Krakowa, słuchał ciszy, jakby wyczuwał, że rozmowa byłaby czymś nieproszonym. Wysiadłam kilka przecznic dalej. Nie chciałam, żeby ktokolwiek zobaczył mnie pod dawnym domem. Zatrzymałam się w hotelu robotniczym, gdzie ściany były cienkie jak kartki listów, których nigdy nie napisałam. Pokój był skromny, z łóżkiem, które skrzypiało przy każdym ruchu i z oknem wychodzącym na zapuszczony ogród, ale była w nim cisza, która nie bolała, taka, która należała do mnie. Dwa dni później spotkałam się z mamą na kawie w małej cukierni przy rynku. Zabrałam dla niej zieloną herbatę z Kambodży i bransoletkę z ryżowym ziarnem w środku. Uśmiechnęła się, ale w oczach miała pytania. Nie boisz się, że za dużo ryzykujesz? Zapytała w końcu, mieszając herbatę. Bałam się całe życie. Teraz próbuję inaczej, odpowiedziałam. Nie była zachwycona, ale nie protestowała. Tata cię nie rozumie. Myśli, że to jakaś faza, że wrócisz. Spojrzałam na nią długo. A ty? Zamilkła na chwilę. Ja wiem, że nigdy naprawdę tam nie byłaś. Tego samego popołudnia, zupełnie przypadkiem, spotkałam go na ulicy. Miał na sobie ten sam płaszcz, który nosił na naszym ślubie. W rękach trzymał torbę z zakupami i wyglądał na bardziej zmęczonego niż pamiętałam. Zobaczył mnie i przystanął. Wracasz? Nie. Zatrzymałaś się u was? Nie ma już u nas. Patrzył na mnie długo, z mieszaniną ulgi i czegoś innego. Może wstydu. Myślałem, że jeśli dam ci czas... Zaczął. Czas nie naprawia, jeśli ktoś nie widzi, że coś było złamane. Przerwałam. Chciał coś jeszcze powiedzieć, ale zrezygnował. A ja po raz pierwszy od dawna poczułam się silniejsza od ciszy między nami. Wieczorem zadzwoniłam do Jana. Wiedziałem, że wrócisz inaczej, powiedział, zanim zdążyłam się przywitać. Opowiedziałam mu o smokach z jadeitu, o dzieciach w rzece, o nocy w świątyni.
Słuchał uważnie, z tym samym spokojem, który miał w głosie, kiedy po raz pierwszy stanął po mojej stronie. Kiedy wyjeżdżałam, miałam wrażenie, że coś zostawiam. A teraz? Teraz wiem, że tylko siebie zabrałam. Milczeliśmy razem. Ale to była dobra cisza. Taka, która coś domyka. Na uczelni przyjęto mnie na staż z otwartymi ramionami. Zaczęłam przygotowania do wyjazdu do Japonii. Paszport z wizą przyszedł szybciej niż się spodziewałam. Każdego dnia coś zamykałam. Konta, umowy, znajomości. Zrobiłam też coś, czego długo się bałam. Poszłam po swoje rzeczy. Do domu jego rodziców. Otworzyła mi jego matka. Zmarszczyła brwi, jakby nie poznawała. Chciałabym odebrać swoje rzeczy, powiedziałam spokojnie. Wpuściła mnie bez słowa. Pokazała pudła, które czekały w przedpokoju. Nic nie brakowało, ale wszystko wyglądało jak odcięte, jak ślady po kimś, kto już tu nie pasuje. Wzięłam je i podziękowałam. Myślałam, że wrócisz, powiedziała cicho, gdy już miałam wychodzić. Też kiedyś tak myślałam, odpowiedziałam. Nie zatrzymała mnie. Wróciłam do hotelu i otworzyłam jedno z pudeł. Na wierzchu leżał mój ślubny welon, delikatnie złożony, z lekko postrzępionym brzegiem. Wzięłam go do ręki i przez chwilę się w niego wpatrywałam, a potem wyrzuciłam go do kontenera za hotelem. Bez wahania. Nie chciałam już zabierać rzeczy, które należały do świata, w którym mnie nie było. Ostatniej nocy przed wylotem do Japonii spakowałam torbę. Dołożyłam figurkę smoka. Złamaną łapkę skleiłam wcześniej klejem, ale pęknięcie pozostało widoczne. I dobrze. Nie wszystko musi wyglądać idealnie, żeby było prawdziwe. Samolot do Tokio miał wystartować za trzy dni. Siedziałam na parapecie hotelowego okna i patrzyłam na śnieg, który powoli zasłaniał świat, jakby ktoś chciał zresetować wszystko od zera. Telefon milczał. I dobrze. Po raz pierwszy od lat nie czekałam, aż ktoś się odezwie. Przyzwyczaiłam się do samotności. Nie tej bolesnej, która kłuje pod skórą, ale tej, która pozwala odetchnąć, gdy wszyscy przestają czegoś od ciebie oczekiwać. Spakowałam tylko jedną walizkę, tę samą, z którą uciekłam tamtego dnia. Wszystko, czego potrzebowałam, mieściło się w niej bez trudu. Dokumenty, zeszyt z notatkami, zdjęcie dziadka i jadeitowy smok. Tym razem wzięłam go świadomie. Wiedziałam, że go nie zostawię. Tego ranka postanowiłam pójść jeszcze raz w jedno miejsce, które latami omijałam. Na cmentarz. Grób mojej babci był prosty, skromny, z granitowym krzyżem. Zabrałam znicz i zapaliłam go w milczeniu. Gdybyś była wtedy przy mnie, może wszystko potoczyłoby się inaczej, szepnęłam. Ale ona była, tylko nie fizycznie. Wychodząc, zauważyłam mężczyznę przy innym grobie. Odwrócił się, a ja go poznałam. To był pan Andrzej, sąsiad z dzieciństwa. Spojrzał na mnie z niedowierzaniem. Ty? Myślałem, że już nigdy cię tu nie zobaczę.
Nie planowałam wracać, ale czasem trzeba się pożegnać, odpowiedziałam. Pokiwał głową i nic więcej nie powiedział. To było w nim najpiękniejsze. Nigdy nie zadawał zbędnych pytań. Po południu odwiedziłam mamę. Przyniosłam jej książkę, którą kupiłam jeszcze w Wietnamie. O kobietach, które odważyły się żyć inaczej. Usiadłyśmy przy kuchennym stole, jak dawniej, choć już nic nie było takie samo. W tle grało radio. Wiadomości, nuda codzienności. Jesteś gotowa? Zapytała, nalewając mi herbaty. Tak, powiedziałam. Ale to nie znaczy, że się nie boję. Strach to dobry znak. To znaczy, że idziesz w coś prawdziwego. Zamilkłam. Przez chwilę myślałam, że może mnie zatrzyma, że powie zostań, jeszcze nie teraz, poczekaj na niego. Ale nie powiedziała nic. Może dlatego, że wiedziała, że ja już podjęłam decyzję. Wieczorem przeszłam się jeszcze raz po starych uliczkach. Minęłam szkołę podstawową, w której uczyłam przez dwa lata. Kawiarenkę, w której mieliśmy pierwszą randkę. Sklep z winylami, w którym kiedyś znaleźliśmy Edith Piaf na przecenie. Wszystko było na miejscu. Ale ja już nie należałam do tego miejsca. To nie ono mnie zmieniło. To ja zmieniłam się z dala od niego. W nocy miałam sen. Byłam w dżungli. Znowu. Tym razem nie goniłam niczego. Siedziałam pod drzewem, a wokół mnie były kobiety. Wszystkie mówiły innym językiem, ale rozumiałam je bez słów. Jedna z nich podała mi zwierciadło. Zajrzałam do środka i zobaczyłam siebie, ale inną, bez strachu w oczach, bez wstydu. Obudziłam się z biciem serca, jakby ktoś wyrwał mnie z miejsca, do którego należałam. I wtedy zrozumiałam. Nie muszę wracać, nie muszę wyjaśniać, nie muszę nikomu nic udowadniać. Wystarczy, że zabiorę tylko to, co uniosę. Reszta niech zostanie tu, gdzie już nie ma mnie. Rankiem pojechałam na lotnisko sama. Nie było łez, nie było pożegnań na peronie. Tylko ja i ta walizka. W samolocie usiadłam przy oknie. Obok siedziała starsza kobieta. Uśmiechnęła się do mnie, zanim jeszcze wystartowaliśmy. Pierwszy raz? Nie, ale pierwszy raz z siebie, odpowiedziałam. Nie zrozumiała, ale nie szkodzi. Za oknem chmury mieszały się ze światłem. Znikały miasta, drogi, domy, przeszłość. Nie odwróciłam głowy ani razu. Nie było już potrzeby. Lądowanie w Tokio było miękkie, jakby świat czekał, aż w końcu zdejmę ciężar, który nosiłam przez lata. W powietrzu pachniało jesienią, lekko wilgotną, z nutą drewna i kawy z ulicznych budek. Przede mną rozciągało się miasto pełne sprzeczności, nowoczesności i tradycji, hałasu i ciszy. Miejsce, gdzie mogłam zacząć na nowo, bez nieustających oczekiwań. Po wyjściu z lotniska sięgnęłam po telefon. Pierwsza wiadomość, jaką dostałam, była od niego. Czy na pewno to jest to, czego chcesz? Nie odpisałam. Wkładając telefon do torebki, poczułam, że ten rozdział już się zakończył. Przez pierwsze dni zanurzyłam się w pracy badawczej. Zajęcia, Nowe znajomości, wieczorne spacery po uliczkach z papierowymi latarniami. Wszystko było jak nowa melodia, którą musiałam się nauczyć. Każdego dnia przypominałam sobie, dlaczego warto było uciekać przed starym życiem. Ale najbardziej zaskakujące było to, że wśród tych ulic znalazłam cichy kąt, gdzie mogłam usiąść sama ze sobą. Bez maski, bez oczekiwań, bez przeszłości. Pewnego wieczoru po intensywnym dniu siedziałam w małej kawiarni, popijając zieloną herbatę. Obok usiadł starszy mężczyzna, który wyciągnął do mnie rękę z uśmiechem. Widzę, że jesteś daleko od domu, powiedział łamaną angielszczyzną. Ale w sercu wszyscy jesteśmy w drodze. Uśmiechnęłam się i skinęłam głową. Tak, w drodze, odpowiedziałam. Rozmowa z nim była jak ciepły most między światami. Opowiedział o swojej młodości, o odwadze, której trzeba, by zostawić wszystko i zacząć od nowa. O tym, że prawdziwa podróż to nie tylko zmiana miejsca, ale zmiana w sobie. Kilka tygodni później dostałam zaproszenie na międzynarodową konferencję w Tokio. Miałam tam wygłosić referat o wpływie kultury wschodu na zachodnie postrzeganie świata. To była moja pasja, mój cel, ale też symboliczny powrót do tego, kim chciałam być. Podczas prezentacji, wśród słuchaczy, zobaczyłam znajome twarze. Nie te z przeszłości, lecz nowe, które przyszły słuchać historii o kobiecie, która odważyła się powiedzieć nie i zacząć na nowo. Po konferencji, gdy światła zgasły, a ludzie zaczęli wychodzić, podeszła do mnie młoda kobieta z błyskiem w oku. Twoja historia mnie poruszyła. Pokazałaś, że nie trzeba zgadzać się na nic, co nas ogranicza. Dziękuję. Jej słowa były jak echo moich myśli, które gdzieś tam głęboko jeszcze brzmiały nieśmiało. Mijały miesiące. Moje życie w Japonii nabierało tempa, ale nigdy nie zapomniałam o zdjęciu dziadka, o jadeitowym smoku i o nocy w Angkor Wat. Te symbole przypominały mi, że prawdziwa siła tkwi w naszej zdolności do odbudowy, nawet jeśli świat wokół próbuje nas złamać. I wtedy nadszedł dzień, kiedy zadzwonił telefon. Nie był to numer, którego się spodziewałam. Głos po drugiej stronie był inny, ale znajomy. Chciałbym się spotkać, porozmawiać o tym, co było i co może być, powiedział cicho. Przez chwilę nie wiedziałam, co odpowiedzieć. Przeszłość stukała do drzwi, ale tym razem nie byłam już tą samą osobą, co kiedyś. Spotkajmy się, odpowiedziałam w końcu. Spotkaliśmy się w parku, gdzie liście tańczyły na wietrze, tworząc dywan ze złotych i czerwonych barw. Patrzyliśmy na siebie, jakby mierzyliśmy odległość, którą przeszliśmy. Przepraszam, zaczął, za wszystko, czego nie potrafiłem zrozumieć. Za milczenie, za brak odwagi. Spojrzałam mu w oczy i zobaczyłam nie tylko żal, ale i nadzieję. Ja też przepraszam, powiedziałam, za to, że zniknęłam bez słowa, ale musiałam znaleźć siebie. Nie było wielkich słów ani obietnic. Było tylko to, co prawdziwe. Możliwość nowego początku. Nie z przeszłości, lecz z teraźniejszości. Samotna, w obcym kraju, zaczęłam rozumieć, że prawdziwa wolność to nie miejsce, w którym jesteśmy, ale to, kim jesteśmy gdy zostajemy sami ze sobą. Nie zawsze jest łatwo, ale zawsze warto. A ja byłam gotowa na wszystko, co przyniesie przyszłość.